Wiki, w okresie pandemii bardzo dużą popularnością cieszył się na Netflixie film W lesie dziś nie zaśnie nikt, w którym zagrałaś.
No, Aniele. <laughs>
<laughs> Dokładnie. I teraz takie moje pytanie, jak wspomnienia z tamtego planu, bo on był chyba dosyć brutalny.
No można by się tak spodziewać po horrorze. Ja w sumie sama byłam ciekawa, jak się nagrywa horrory. Czy człowiek się boi wtedy? Czy się nie boi? Bo ja osobiście uwielbiam ten gatunek i uwielbiam go sobie później puszczać w domu. Oczywiście później się boję i śpię na przykład z rodzicami.
Z zapalonym światłem.
<laughs> Albo z zapalonym światłem, dokładnie. Ale powiem ci, że sama gra była bardzo przyjemna.
Warto też wspomnieć, że tam też były sceny trudne, bo sceny intymne, rozbierane. Ty jesteś młoda i nie wiem, jak się na to zapatrujesz.
To prawda, jestem młoda, <laughs> ale już pełnoletnia. W każdym razie ja uważam, że ekran rządzi się własnymi prawami i na ekranie nie jestem ja jako Wiktoria Gąsiewska, tylko jestem Anielą. No i w tej postaci nie było innej możliwości. No gdzie Aniela by w staniku i w majtkach wyskoczyła? <laughs> Błagam.
A powiedz mi,
Więc bo zawsze po prostu uważam, że dobro ekranu jest najważniejsze, kiedy gram. No i chyba tyle.
to ostatnie pytanie w tym temacie.
<laughs>
Powiedz mi, czy wzmożyły się w tamtym okresie wiadomości na Instagramie od chłopaków, którym na pewno się podobasz, bo moi koledzy wszyscy byli zachwyceni.
No tak, no były tam jakieś różne pytania, czy to były moje piersi, czy nie, co oczywiście zostawiam dla siebie, bo to jest magia ekranu i to wiadomo, można sobie skorzystać z dublerki, nie trzeba. Jakby nikt, myślę, że jakaś tam Anne Hathaway nie spowiada się z tego, czy to było jej ciało, czy nie. Więc chyba zostawiam to po prostu pod znakiem zapytania. Były różne tam komentarze, wiadomo, no, męska wyobraźnia pewnie zadziałała. No ale ja mam swojego chłopaka, więc nawet im nie odpisywałam.